Dzisiaj zapraszam na czytanie z kart kodów podświadomości. No i zawsze te energie fantastycznie płyną. Jeżeli masz ochotę posłuchać, skorzystać, co synchronicznie zarezonuje z Tobą, no to zapraszam.
Najważniejsza jest szczerość ze samym sobą. Jakie doświadczenie sprawia, że jesteś postawiona w temacie odkrywania tej szczerości? Co dla Ciebie tutaj dzisiaj? <laughs> Nieustanna przemiana. Zmiana, która pochodzi z idei, po prostu sam zamysł tej przemiany, tej transformacji. Jakkolwiek ona się u Ciebie przejawia, to jest po prostu pomysł na zmianę, idea. Możesz się z tym nie zgadzać, możesz mentalnie gdzieś utknąć w pewnych przekonaniach, takich podświadomych tkwienia w jakiejś sytuacji, która ma dawać Ci bezpieczeństwo emocjonalne. Natomiast takie tkwienie w tym bezpieczeństwie emocjonalnym to nie jest przemiana, to nie jest rozwój. To jest stagnacja i cofanie się. Więc tutaj jest idea, cokolwiek się w Twoim życiu zadziewa, to jest proces zmiany, to jest proces transformacji, nieustający proces zmiany. Mamy tutaj Plutona, który podkreśla właśnie energię, tą zmianę, i mamy Skorpiona, który jest bardzo intensywnym archetypem dotykania tych rzeczy mistycznych, tajemnych, które są właśnie częścią transformacji. No ale oczywiście za taką przemianą, za taką wyzwaniem przemiany stoją pewne emocje do przeżycia. Jakie te emocje są? Co należy przyjąć? Gdzie jest jakaś blokada związana z nieprzyjmowaniem pewnego rodzaju emocji? No cóż, mamy tu cyklicznie powtarzane podejmowanie się działań. Można by powiedzieć, że to jest takie perpetuum mobile, które fokusuje cię na tym, próbuj jeszcze raz, próbuj jeszcze raz, jeszcze raz. I przechodź przez ten ogień przemiany, stawaj się tym, powstawaj jak Feniks z popiołu raz i jeszcze raz i jeszcze raz. Bo taka intensywna zmiana, której my teraz poddajemy się sami, wymaga wielu prób, wymaga wielu wytrwałości, wymaga podejmowania się tych działań powielokroć.
Więc przed tym nie uciekniesz. Jeżeli sobie zadajesz pytanie, ile jeszcze mogę próbować, ile jeszcze mogę coś robić od początku, ile mogę coś w sobie jeszcze przepalać, no to jest proces, to jest kolejny krok. Nie nastawiaj się na to, że to już koniec, tylko że to jest kolejny etap. A na pocieszenie, co Cię wspiera, na co możesz liczyć, otwórz się świadomie na to, co spływa do Ciebie jako łaska w tym procesie zmiany. Dziewiątka, strzelec, wiedza, świadomość, znajomość planu, wsparcie duchowe. No korzystaj z tego, że jakiekolwiek działania podejmujesz, ilekroć by Ci się wydawało, że to jest ciągle od nowa i od nowa, kiedy dotrzesz do celu, kiedy dotrzesz do mety, to wszystkie te doświadczenia, których się podejmujesz w działaniu oczywiście, one są składową tworzenia z ciebie samego pewnego rodzaju mędrca, który może podzielić się tym swoją wiedzą, tym światłem z każdym innym. Natomiast do ciebie w tym momencie przychodzi wiedza od osób, które mogą się pojawiać w twoim życiu, które już tą wiedzę w sobie mają, które dzielą się tą wiedzą, nie chcą jej zostawiać dla siebie, więc korzystaj z tego, korzystaj z tego. No i przede wszystkim szczerość z samym sobą, gdzie ci brakuje siły do tej zmiany, do tej transformacji. Ona jest nieustająca, ona jest powtarzająca się, to są cykle, żeby się podejmować, działać, nie ustawać. No i korzystaj z tego, co z tobą rezonuje, bo wiele wokół ciebie jest już istot, które przeszły tą zmianę, przeszły tą transformację i nie chcą cię zostawiać samej, samego. Są pewnego rodzaju dla ciebie mistrzem, drogowskazem, podporą, otuchą, nieupadaniem na duchu. I z takiej energii korzystaj. A jeżeli masz ochotę na swoje prywatne, osobiste czytanie, no to zapraszam do kontaktu. To jest odczyt z kart kodów podświadomości. Są to karty mojego autorstwa. Natomiast nie pozostałam w temacie zakończonej talii, bo talia ostatnio się rozrosła. No i powstało kolejnych 16 kart, które będą służyły jako wskazówka. No natomiast, tak jak wspominam, ja też jestem w procesie cyklicznego działania.